Boom! And we're live. Ktoś mi narysował jakieś wąsy. Oh. Właśnie wrzuciliśmy filmik z moim ulubionym przedsiębiorcą w tym kraju, czyli Mariusz Król. Król trzy D. I polecam wam obejrzeć to, bo dzisiaj nagrywaliśmy z nim podcast, a to, co wrzuciliśmy na YouTube, to taka lekka zajawka. Siemano Grzegorz, what's up? I ten gość, ja mogę go słuchać całymi dniami, bo to jest najbardziej inteligentna osoba, jaką znam. Jan Bożek, what's up? <laughs> No. Nie robiłem live'a na Facebooku. Długo, długo. No. Więc jak macie pięć minut, zapraszam na YouTube, za, żeby obejrzeć naprawdę ciekawy materiał, gdzie zeskanowali całego cygana, czyli mnie, w wersji trzy D, cztery K i swojego awatara mogę uploadować do... Ej, Szwajkowski. <laughs> Do gry, wyobraźcie sobie, w niedalekiej przyszłości, albo zaploadować w interwebs, gdzie będę mógł przymierzać ubrania swoim asymetrycznym ciałem. Ale kurczę, no ten Mariusz Król po prostu powala. Dzisiaj gadaliśmy półtorej godziny. Podcast będzie w sobotę o piętnastej. I ten człowiek naprawdę ma potencjał, żeby zmienić ten kraj na taki mega innowacyjny. I po prostu jaram się. Jaram się tym, że są tacy ludzie w Polsce, którzy widzą to, że mamy tak wielki potencjał niewykorzystany. I o to chodzi, żeby kreować z takimi ludźmi, dzielić się e, jakby przeżyciem takich osób. To jest, to jest inspiracja. Ja się tak zainspirowałem dzisiaj tą rozmową z Mariuszem. Ja prawie nic nie mówiłem, bo ja po prostu słuchałem jego, bo on jest na innym poziomie. I o to chodzi, żeby właśnie poznawać ludzi, którzy wznoszą ciebie jeszcze wyżej. Na tym polega. <laughs> No, zajebiście byłoby zauploadować takiego awatara do G T A i sobie tam robić swój chaos. <laughs> Jutro, a zdecydowałem, Mateusz Szałka, what's up? Zdecydowałem zrobić krótkiego live'a, bo jutro uciekam, zmykam w ciepłe kraje. E, do Kostaryki lecę jutro i później Meksyk. Wspominałem, że zainwestowałem w firmę związaną z akwakulturą, z krewetkami i będziemy tam działać i szykujemy się na Boston Seafood Show.
gdzie będziemy wystawiać nasz produkt eko krewetki o najwyższej jakości na tym świecie. Coś pięknego, bo żywność to jest przyszłość. I mamy bardzo ambitną wizję, żeby zastąpić jako główne źródło białka, zastąpić kurczaka, który jest hodowany w horrendalnych warunkach, mega zdrowymi eko krewetkami. Coś totalnie nowego dla mnie i strasznie się tym ekscytuję. Nie mogę się doczekać. Więc nie będzie mnie prawie sześć tygodni. Chciałem się z wami przywitać. Hejo. I zaprosić was na obejrzenie. Spędźcie te pięć minut, obejrzcie ten materiał z Mariuszem, zobaczcie, co on robi, co on kreuje. I w sobotę będzie naprawdę zajebisty podcast. Dotychczas mój ulubiony. A, poza tym dużo osób się pyta o te, te ramki, te okulary. Się nazywają iShield. To jest polski startup i shield kropka p l. I też nagrywaliśmy z założycielem fantastyczny materiał. To jest naprawdę mega ciekawy, mega ciekawy człowiek. Sebastian, jeśli oglądasz, pozdrawiam Ciebie. Możecie zamówić sobie taką parę e, ze zniżką, używając hashtag lecimy all caps w jego sklepie. Polecam to, to jest najlepsza inwestycja, jaką zrobiłem. E, ja codziennie zakładam po zachodzie słońca, totalnie się relaksuję, więcej mam melatoniny, niebieskie światło z ekranu e, nie pieprzy mi całego układu nerwowego i tego circadian rhythm. I człowiek po prostu się relaksuje, śpi lepiej. To jest zajebista inwestycja, polecam wszystkim. W każdym razie ja teraz zmykam do fryzjera. Pozdrawiam was wszystkich. No i lecimy po swoje.